Zostawcie suba, lajka, oto nowa piosenka. Huggy Wuggy dostał zgagi. Huggy Wuggy dostał zgagi, teraz już wszystko wiadomo, że jest właśnie bardzo chory na wściekliznę, lepiej uciekać. Huggy Wuggy dostał zgagi, teraz już wszystko wiadomo, jest właśnie bardzo chory na wściekliznę, lepiej uciekać. Huggy Wuggy niebieski stwór. Chcę wszystkich zabić, ale się nie daj. Ma wściekliznę, lepiej uciekaj, bo inaczej będzie po tobie. Wszystkich chcę zabić, lepiej uciekaj, bo będzie po tobie i już umrzesz. Wszystkich chcę zabić, lepiej uciekaj, bo będzie po tobie i już umrzesz. Huggy Wuggy dostał zgagi, teraz już wszystko wiadomo, że jest nie bardzo chory na wściekliznę, lepiej uciekaj. Huggy Wuggy dostał zgagi, teraz już wszystko wiadomo. Właśnie bardzo chory na wściekliznę, lepiej uciekaj. Huggy Wuggy czeka na mnie w wencie, wtedy cię pokonam i będzie po tobie. I będzie po tobie. Huggy Wuggy, spadaj w otchłań. Ty. Teraz zabiłem już Huggy'ego. Teraz mogę iść już dalej. Uratuję stąd Poppy. Uratuję cię stąd Poppy. Pokonuję już Huggy'ego. Wtedy spada w otchłań już. Zaczyna się chapter trzeci. Kiedy Poppy Playtime będzie chapter trzeci. Huggy Wuggy dostał zgagi, teraz już wszystko wiadomo, że jest właśnie bardzo chory na wściekliznę, lepiej uciekać. Wuggy dostał zgagi, teraz już wszystko wiadomo, że jest właśnie bardzo chory na wściekliznę, lepiej uciekaj. Huggy Wuggy dostał zgagi. Huggy Wuggy dostał zgagi. Huggy Wuggy dostał zgagi. Huggy Wuggy dostał zgagi. Huggy Wuggy dostał zgagi, teraz już wszystko wiadomo, że jest właśnie bardzo chory na wściekliznę, lepiej uciekać. Wuggy dostał zgagi, teraz już wszystko wiadomo, że jest właśnie bardzo chory na wściekliznę, lepiej uciekać. Dziękuję, że słuchaliście tej nuty. Obiecywałam wam nutkę, no to jest nutka.